A więc przyjaciele, przyjaciele, dzisiaj w ciągu kilku minut na własnym przykładzie Wam razem z Wami będziemy się pozbywać tego właśnie brzucha i sprawimy, że stanie się płaski. Oczywiście, oczywiście powiecie, gdzie się podzieje ten mój tłuszcz i wasz, nigdzie się nie podzieje. Do tego trzeba też wypróbować dietę. Nie jeść wieczorem węglowodanów, chociażby zacząć od tego. A jeśli chce się zjeść białko. Na razie odkładamy dietę. Dieta jest dla słabeuszy. A dla nas istnieją ćwiczenia, dzięki którym teraz wciągniemy wasz brzuch. W tym celu musimy zrozumieć, że mięśnie brzucha nie mogą prawidłowo pracować przy nieprawidłowym ustawieniu miednicy. Widzicie, jakie ustawienie miednicy ma ten dżentelmen? W ten sposób się obrócił. Mięśnie lędźwiowe się napięły, a odległość się zmniejszyła. Stało się znacznie mniejsze niż powinno być, między tym 12. żebrem a kością biodrową, z tyłu, z powodu skrócenia mięśnia czworobocznego lędźwi. I brzuch zaczął wystawać do przodu. Właśnie tak. Dlaczego zaczął wystawać? Ponieważ zaczął uczestniczyć w tym nadmiernie. Podczas wdechu i wydechu klatka piersiowa słabo bierze w tym udział. A tutaj zobaczcie, miednica jest na miejscu, mięśnie brzucha są napięte. Tutaj musimy utrzymywać w tonusie dwa mięśnie. Pierwszy to mięsień prosty brzucha, a drugi to mięsień poprzeczny brzucha. Razem nazwiemy je jako całość. Teraz nie musimy ich rozdzielać w tych ćwiczeniach. Drugą grupę mięśni również oznaczymy jako całość. To będzie mięsień pośladkowy wielki oraz mięśnie tylnej powierzchni uda, prostowniki uda. To jest druga grupa mięśni. Oto czego potrzebujemy do stabilizacji miednicy. I trochę rozciągniemy mięsień czworoboczny lędźwi, a brzuch już nam się wciągnie. Zobaczymy, o ile centymetrów. Tutaj, jak widzimy, tylna powierzchnia uda osłabła, pośladek osłabł, miednica obróciła się do przodu, więc teraz ją cofniemy z powrotem. Tutaj potrzebujemy równowagi, widzicie, między tymi mięśniami uda i pośladkowym wielkim, a mięśniami lędźwi, żeby mogły wykonywać mniej więcej taką samą pracę. Mogłyby być. W teorii brzuch się wciągnie, ale zaraz to razem sprawdzimy. Na początek co zrobimy? Bierzemy miarkę, centymetr i mierzymy swój brzuch na wysokości pępka. Również znajdźcie sobie linijkę chociażby i zmierzcie, jaki macie wynik przed rozpoczęciem naszego eksperymentu. Tutaj zobaczcie, żadnego oszustwa, wszystko jest przed wami. Mierzę, ile tam naciągnąłem, dobrze widzicie, nigdzie nic nie zwisa, 103 centymetry, 103 przyjaciele, 103 centymetry to nasz punkt wyjściowy. Zobaczymy, co uda nam się osiągnąć. A więc, przyjaciele, dzisiaj będziemy używać kilku ćwiczeń. Pierwsze z nich to Ćwiczenie brzucha i rozciąganie dolnych pleców jednocześnie. Do tego bierzemy wałek. Wykonuje się je na leżąco. Pierwsze ćwiczenie, jak zwykle, zawsze robimy na leżąco. Ponieważ po pierwsze, to jest dobre na rozgrzewkę, a po drugie, najprawdopodobniej teraz leżycie. Pod własne pośladki kładziecie wałek, można położyć jakąś poduszkę, coś miękkiego. A teraz waszym zadaniem jest dotknąć podłogi dolną częścią pleców, maksymalnie docisnąć lędźwia do podłogi. Nawet nie tyle same lędźwia dociskacie, co właśnie to miejsce, gdzie je macie. Rysunek. Kość krzyżowa łączy się z piątym kręgiem lędźwiowym. Właśnie tę okolicę piątego kręgu lędźwiowego trzeba spróbować maksymalnie docisnąć do podłogi. Ale pod pośladkami macie poduszkę właśnie tutaj i starajcie się dociskać. W tej pozycji miednica zaczyna się obracać. Poczujcie napięcie mięśni brzucha i tutaj wszystko zależy od tego, jak bardzo macie skrócone mięśnie dolnej części pleców. Jeśli jest ona skrócona, to nawet przy zgiętych nogach będziecie czuć napięcie i będzie wam trudno to zrobić. Jeśli jednak nie macie bardzo dużego skrócenia tych mięśni, spróbujcie wyprostować nogi i zrobić to samo. Czyli próbujecie docisnąć własne lędźwie do podłogi, łóżka, kanapy, to na czymkolwiek leżycie. I w tej pozycji właśnie zacznie wam się napinać brzuch. Jeśli w ogóle nie udaje się docisnąć, spróbujcie ugiąć nogi. I znajdźcie taką pozycję, w której możecie docisnąć dolną część pleców, ale jednocześnie musicie napinać brzuch. I teraz wasze zadanie. Dociskacie, trzymacie przez 3 sekundy i rozluźniacie. Jeszcze raz. Dociskacie przez 3 sekundy, trzymacie i rozluźniacie. Powtarzamy 10 razy. Robimy dwa podejścia w ruchu, tak jak właśnie opisałem. Jedno podejście wykonujemy statycznie. To znaczy dociskamy dolną część pleców i trzymamy napięty brzuch. Właśnie tutaj. Najpierw wyprostujcie jedną nogę, utrzymując napięcie brzucha, potem ją zgnijcie, następnie to samo z drugą nogą, nie rozluźniajcie brzucha i trzymajcie dolny odcinek pleców przyciśnięty. Potem, jeśli się uda, opuśćcie ręce w dół i spróbujcie wyprostować obie nogi, ale utrzymujcie napięcie w brzuchu. Następnie znowu zegnijcie. Jeśli obie naraz są za trudne, to chociaż po jednej. Na ile to się uda? Wyprostowaliśmy, trzymamy przyciśnięte lędźwie, napięcie w brzuchu i z powrotem zginamy. A więc, przyjaciele, to jest nasze pierwsze ćwiczenie. Co osiągnęliśmy tym ćwiczeniem? Po pierwsze, przenieśliśmy obciążenie z lędźwi na brzuch.
Już po tym miednica trochę się obróci, możecie spróbować pochodzić. Już zauważycie, że ruch trochę się zmienia, ponieważ obciążenie będzie się przenosić z mięśni lędźwiowych na pośladki. Dlatego teraz musimy też trochę obciążyć mięsień pośladkowy. Po co to robimy? Po to, żeby ustabilizować miednicę w tej nowej, bardziej prawidłowej pozycji. Jednocześnie tutaj będzie pracował zarówno mięsień pośladkowy, jak i mięsień tylnej części uda. A więc zobaczcie, przyjaciele, między nogi kładziecie poduszkę, można położyć piłkę, można taki właśnie wałek. Złączyliście nogi razem, stopy i miednicę, unieśliście do góry, unieśliście. W najwyższym punkcie maksymalnie napięliście pośladki i rozluźniliście. Jeszcze raz unieśliście, mięśnie pośladkowe napięliście sami. Jeśli wam się nie napinają, specjalnie sami napnijcie je w górnym punkcie, przytrzymajcie przez 2 sekundy i rozluźnijcie. Jeszcze raz unieśliście, przytrzymaliście 10 sekund i rozluźniliście. Robimy dwa podejścia po 10 powtórzeń. Teraz następne ćwiczenie. Wałek odkładacie, unosicie miednicę i w tej pozycji rozchylacie kolana na boki i łączycie je z powrotem. Jeszcze raz, na boki rozchylacie i łączycie, na boki rozchylacie i łączycie. Jeśli to trudne, zacznijcie od pierwszego ćwiczenia. Tutaj kładziecie wałek, unosicie i opuszczacie miednicę, na końcu przytrzymujecie przez 1-2 sekundy i opuszczacie. W ten sposób obciążamy mięsień pośladkowy, mięsień tylnej części uda, żeby ustabilizować miednicę w prawidłowej pozycji. Teraz kolejny etap to mięsień poprzeczny brzucha, który będzie utrzymywał nasz brzuch wciągnięty. W tym celu patrzcie, co robimy. Pochylamy się trochę do przodu, na początku robimy wdech, przy wdechu rozluźniamy brzuch, żeby swobodnie opadł, teraz robimy wydech i wciągamy brzuch. I przypomnijcie sobie ćwiczenie, które robiliśmy leżąc, kiedy odcinek lędźwiowy ciągnęliśmy tutaj do podłogi. Spróbujcie zrobić to samo, tylko na stojąco. Czyli w momencie, kiedy wydychacie, trochę zaokrąglijcie lędźwie w tym momencie. I teraz, kiedy wdychacie, nie zmieniajcie tej pozycji, również utrzymujcie lędźwie zaokrąglone. I ten cykl należy powtórzyć od 5 do 10 razy. Wyjdzie Wam to w ten sposób. Czyli podczas wydechu wciągacie brzuch, a podczas wdechu nie pozwalacie mu się rozluźnić. A starajcie się wdychać tutaj w plecy, czyli w to miejsce, które zaokrągliliście. Tu są wasze mięśnie czworoboczne lędźwi.
Tutaj jest przestrzeń między 12. żebrem a kością biodrową. I wy. Dla was normalne jest wypychanie brzucha podczas wdechu, a teraz spróbujcie napompować właśnie to miejsce podczas wdechu, żeby się poruszało, żeby wszystkie żebra, 12, 11, zaczęły się poruszać. Podczas wdechu rozkładamy jeszcze raz. Wdech, robimy brzuch, wciągamy, wydech, nie pozwalamy mu wypaść. Podczas wdechu, który zaraz będzie, robimy wdech do lędźwi i wydech, jeszcze mocniej wciągamy. Wdech i wydech. Czyli waszym zadaniem jest nie pozwolić, żeby brzuch się wywalił. Podczas wdechu robimy 2-3 serie po 10 powtórzeń. Dobra, zrobię jeszcze raz. Nie mogę jednocześnie mówić i pokazywać, więc teraz po prostu zrobię kilka powtórzeń. Zobaczcie, jak to się robi. Zapamiętaliście? Powtarzajcie. Teraz na tym przecież nie poprzestaniemy. To jeszcze kolejne 5 cm nam ubyło, ale to nam nie wystarczy. Chcemy jeszcze więcej, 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 nie możemy się zatrzymać w swoich pragnieniach. Dlatego bierzemy wałek. Tak, przyjaciele, wałek ustawiamy między kością krzyżową, swoją miednicą a ścianą. Ściskamy go, żeby nie spadł. Teraz co robimy? Zaczynamy się obracać w jedną stronę. Twoim zadaniem jest sięgnąć ręką do biodra. Pomagaj sobie ruchem ramienia, sięgaj. Najpierw z jednej strony, potem z drugiej strony wykonujesz ten ruch. Teraz naprzemiennie z jednej i z drugiej, z jednej i z drugiej. A teraz co robimy? Mieliśmy już... Tutaj był wałek, a teraz kładziemy go trochę wyżej, dokładnie w to miejsce, do którego sięgaliśmy. Sięgaliśmy do podłogi, leżąc. Tak, kiedy wciągaliśmy brzuch, położyliśmy wyżej na okolice właśnie piątego kręgu lędźwiowego. Brzuch wciągnęliśmy, wciągnęliśmy, wciągnęliśmy. Zauważcie, że bardziej będzie się wciągać dolna część brzucha. Można się trochę pochylić do przodu. Teraz to nam nie przeszkadza, bo obciążenie jest na mięśniach brzucha. Wszystko trzyma się dzięki brzuchowi. I w tej pozycji, zachowując wciągnięty brzuch, staramy się zrobić to samo. Najpierw 10 razy dociskamy dolną część pleców w jedną stronę. Znajdźcie wygodną pozycję i dociskajcie wałek do pleców. W jedną stronę obracamy się 10 razy, w drugą stronę obracamy się 10 razy. A teraz spróbujcie się wyprostować w tej pozycji. Zwiększcie odległość między pępkiem a dolnym brzegiem żeber.
O właśnie, utrzymując nacisk na wałek, wyprostowaliście się, tutaj zwiększyliście odległość. I to samo próbujemy zrobić, może być już trudniej. Najpierw spróbujcie sięgnąć ręką w jedną stronę, potem spróbujcie sięgnąć ręką w drugą stronę i naprzemiennie. W jedną stronę, w drugą stronę, w jedną stronę, w drugą stronę. Może nie wyjść od razu, może nie udać się wykonać pełnego zakresu ruchu, ale w miarę treningu ruchomość będzie się poprawiać. A więc, przyjaciele, zobaczmy, do czego to wszystko doprowadziło. Czy te wszystkie wysiłki nie poszły na marne? Tyle cierpień razem przeszliśmy, po co to wszystko? Zobaczmy, dla kilku centymetrów, a tyle było o tym rozmów, tak? Zaraz zobaczymy, ile będziemy mieli. Wcześniej mieliśmy chyba 103, wydaje mi się, tak? Ale zobaczcie na początku, ile tam będzie. No to zobaczmy, co tam mamy. No i mamy 98, no oczywiście też nie. Coś takiego, tak? To też nie jest imponujący wynik. 5 centymetrów, ale nie znajdziesz ich przecież na ulicy. Dlatego, przyjaciele, 5 centymetrów, no ogólnie rzecz biorąc, jeśli się zastanowić, to jest to. To dużo. Ile to dokładnie? W tych decymetrach to wychodzi 0,5 decymetra, a w metrze 0,005. No krótko mówiąc, matematyka. Sami się zastanówcie, przemyślcie, czy naprawdę tego wszystkiego potrzebujecie, tych wszystkich rzeczy. Ale ogólnie rzecz biorąc, jeśli powtarzać to regularnie, to nie tylko piękno, ale i zdrowie. Ponieważ nauczycie się prawidłowo oddychać, brzuch będzie mniej wystawał podczas wdechu i od razu poczujecie pozytywny wpływ także na postawę. Jeśli to powtórzycie, zrobicie. A co mam wam więcej powiedzieć? Obejrzyjcie, róbcie. Do następnych odcinków.